Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jest dzisiaj przepiękna pogoda, aż musiałam tutaj się zasłonić roletami, dlatego światło może być troszeczkę dziwne, ale jest naprawdę przepięknie na dworzu, z czego zresztą bardzo się cieszę i oby tak już zostało, by wiosna do nas przyszła. Ja w każdym razie przychodzę do Was dzisiaj z filmem, gdzie chciałabym Wam pokazać swoje absolutnie ulubione aplikacje na telefon, takie do użytku codziennego, domowego, takiego kobiecego. Też pokażę Wam aplikację, którą używam do obróbki zdjęć. Także jeśli Wam się taki film, um, jeśli Was taki film zainteresuje, no to oczywiście oglądajcie dalej. Jeśli chodzi o mój telefon, ja mam e, iPhone'a, natomiast myślę, że większość z tych aplikacji jest dostępnych również na system Android, bo niektóre z nich używałam również, jak miałam właśnie jeszcze kiedyś Samsunga, więc na spokojnie e, znajdziecie. I zacznijmy od aplikacji, którą tak naprawdę znalazł mój mąż i tak naprawdę on chciał jej używać, ale tak naprawdę ja gdzieś tam to wdrożyłam w życie, żeby jej cały czas używać na bieżąco. Jest to aplikacja, która nazywa się listonic. Otworzę ją sobie, żebym też wiedziała, co mam Wam tutaj powiedzieć. Jest to aplikacja, w której tworzycie swoje listy zakupowe. Możecie je podzielić na kategorie. Ja sobie na przykład dzielę na zakupy kosmetyczne oraz na zakupy takie stricte domowe. I tutaj możecie zapisać sobie dosłownie wszystko, co potrzebujecie kupić, e, jeśli chodzi o takie zakupy właśnie spożywcze, czy tam właśnie kosmetyczne, jak wybierzecie się do sklepu. E, Fajne jest to, i właściwie najlepsze w tej aplikacji, że możecie swoją listę komuś udostępnić. I my z mężem działamy tak, że po prostu on ma też tą aplikację, udostępniamy sobie tą listę i ja po prostu... I oboje jesteśmy na bieżąco, czy to ja podjadę do sklepu, czy to on podjedzie do sklepu, e, zawsze wie, żeby sprawdził tą aplikację, bo jeśli coś e, potrzebuję, a jestem na przykład w domu, no to jakby automatycznie tam już to wszystko dodam i to samo się, że tak powiem, e, kiedy mamy włączany internet, aktualizuje, więc jest to absolutnie świetne. Tutaj jeśli mam na przykład masło, mąka, e, moje dzisiejsze zakupy, e, klikam sobie masło i wtedy ono znika, czyli oznacza, że jest e, zakupione. Muszę sobie dopisać, bo będę jechała dzisiaj na zakupy i zapomnę o maśle. E, Także wcześniej wszystko sobie zapisywałam na kartce, ale wtedy nie miałam czym tego skreślić, albo wiecie, chodziłam z długopisem, teraz chodzę sobie z telefonem i po prostu wybieram to, co potrzebuję kupić i naprawdę myślę, że aplikacja spokojnie nam ułatwiła życie takie codzienne, <laughs> jeśli chodzi o zakupy. A drugą taką aplikacją trochę organizacyjną jest aplikacja To Do. Nie wiem, czy ona jest taka koniecznie stricte wszystkim potrzebna, ponieważ pełni trochę funkcję notatnika. Natomiast ja bardzo lubię tutaj sobie zapisać rzeczy, które muszę zrobić. Możecie sobie tutaj napisać datę, możecie sobie podzielić te zadania do zrobienia na grupy. Po prostu tutaj zapisujemy rzeczy, które musimy zrobić. Zadzwonić, o ja tutaj na przykład mam umówić ortodontę, pójść do biblioteki, nagrać jakiś film, Wyświetla się tutaj dzień dzisiejszy, czyli sobota, i bez problemu można tutaj wszystko dodać, usunąć, zedytować. Jest to taki fajny taki planer, który macie zawsze pod ręką. Ja mam tak, kiedy wychodzę z pracy wcześniej, to znaczy wcześniej po prostu byłam na rano i wcześniej kończę, to mam taką <laughs> świeżą głowę, jak wychodzę z pracy i nie wiem właściwie, co powinnam teraz robić, więc od razu sobie tutaj zaglądam bez wyciągania kalendarza i tak dalej i wiem, gdzie mam pojechać, czy co dzisiaj konkretnego na przykład załatwić. Kolejną aplikacją jest aplikacja Mój Kalendarzyk, którą myślę, że możecie znać. Ja ją używam już bardzo, bardzo długo. Jest to aplikacja no, tylko dla kobiet, gdzie zaznaczacie po prostu swoje miesiączki. Jest to świetna aplikacja, bo ja zawsze zaznaczałam wszystko w kalendarzu, liczyłam, myliłam się, kalendarz się zmieniał, kończył się rok, nie wzięłam go do ginekologa na przykład i miałam problem. A telefon jest rzeczą, którą mam zawsze przy sobie, więc absolutnie nie mam tu problemu z żadnym wyliczaniem, bo wszystko nalicza się samo. Świetne jest to, że tutaj sobie zaznaczacie właśnie początek miesiączki oraz koniec. Te dni Wam się tutaj wyliczają. Możecie również tutaj na każdy dzień dodawać sobie notatki w postaci leków. Jeszcze w poprzedniej wersji tego nie było i ja sobie sama to zapisywałam jako notatka. A teraz właśnie po aktualizacji widzę, że tutaj możecie sobie leki zapisać. Ja mam takie, które kiedyś brałam, jakaś nospa, ibuprom, ibuprom dwa, e, nie wiem, paracetamol i tak dalej. I po prostu jak lekarz pytał, nie wiem, o bolesność, o przyjmowanie leków, no to wszystko wiedziałam, kiedy co przyjmowałam. Także e, dużo możecie sobie tutaj zapisać, również możecie sobie zaznaczyć swoją, e, swoje objawy, temperaturę, samopoczucie, to co Wam przeszkadza. E, nawet widzę, że jest e, sen oraz e, nawodnienie. Ja tego aktualnie już aż tak nie sprawdzam, natomiast faktycznie fajne jest to, że również możecie sobie zaznaczyć e, przypomnienie na przykład o braniu pigułek, przypomnienie o tym, że zbliża się początek okresu i tak dalej, więc jest to naprawdę bardzo fajna aplikacja i szczerze ją mogę wszystkim polecić. I teraz kolejna aplikacja, jeśli chodzi o obróbkę zdjęć, takich typowo e, zdjęć, które wrzucamy na przykład na Instagram. E, bardzo często korzystam z aplikacji Facetune dwa i tutaj e, można zrobić różne rzeczy. Przede wszystkim ja zawsze rozjaśniam e, tło zdjęcia, żeby było jaśniejsze, a jednocześnie, żebym na przykład ja, czy tam moja twarz nie była jaśniejsza niż pozostałość. Poza tym można tutaj lekko twarz wygładzić, jeśli jest, nie wiem, zaczerwieniona. Można tutaj bawić się w jakieś kolory. Ja też używam wersji takiej e, za darmo, można <laughs> powiedzieć, natomiast w płatnej wersji możecie nawet sobie zmieniać nos, brwi i usta, ale myślę, że po co to komu, też bez przesady, ale można takie rzeczy robić. Ja, tak jak już mówiłam, używam to do zmiany tła. Można tutaj też fajnie dodać sobie coś takiego jak glow, co ładnie rozświetla na przykład włosy, albo tło rozjaśnia, albo jakąś konkretną rzecz, którą, nie wiem, trzymacie w ręku, albo choinkę w tle, dodaje takiego, wiecie, błysku, glow.
Także tej aplikacji używam. I drugą aplikację, którą używam do zdjęć, jest to aplikacja Adobe Photoshop Express i ona jest również za darmo, ja za żadną z tych aplikacji nie płacę, nawet jeśli tam by były jakieś wersje, nie wiem, dodatkowe, no to, no to nie, ja korzystam z tych najtańszych. I tutaj również wybieracie sobie jakieś zdjęcie do obróbki i możecie, tak jak już w sumie w Instagramie, dodać kontrast, zmienić przejrzystość, światło i tak dalej. Natomiast to, z czego ja tutaj, ja najbardziej korzystam tutaj z takiego plasterka, dzięki czemu możecie kliknąć na jakiś na przykład wyprysk, który macie jakiś tam duży i sobie go po prostu usunąć. No i tak, można tutaj również dodać jakieś napisy na tło, jakiś nagłówek, jakiś podpis, jeśli byście mieli na to ochotę, oraz oczywiście wykadrować zdjęcie. Nie wiem, chyba w tej aplikacji też można takie rzeczy robić, ale jakoś tutaj mi działa to naprawdę szybko i muszę powiedzieć, że przydałaby się taka wersja na, wersja na komputer. Może jest, nie wiem, ale z tej aplikacji bardzo, bardzo często korzystam, jeśli już jakieś zdjęcie po prostu sobie tam edytuję czy zmieniam. I kolejną aplikacją są aplikacje takie typowo zakupowe, jakie, takie jak AliExpress czy Allegro. My dosyć często zamawiamy przez internet, ja tak nie lubię chodzić po sklepach i szukać czegoś, co potrzebuję w sklepach, no bo że już naprawdę muszę. Natomiast dużo kupujemy przez internet i tutaj w tych aplikacjach możecie podłączyć swoją kartę i po prostu na bieżąco płacić. Bardzo łatwo się to wszystko przegląda, przegląda się kategorie. Też na Ali na przykład jest bardzo dużo promocji, jeśli zakupujecie przez, przez telefon. A ja na AliExpressie najczęściej kupuję takie typowe głupoty, takie rzeczy, które się przydają gdzieś tam do pracy, jakieś naklejki, jakieś, nie wiem, opaski, gumki do włosów, do zmazywania, jakieś pojemniki, absolutnie jakby rzeczy kosmetycznych tam nie zamawiam, ale, ale przydaje się to na Allegro, jakby samo przez się wiecie, o co chodzi z Allegro i też bardzo łatwo tutaj robi się po prostu zakupy i też tej aplikacji używam bardzo często. I aplikacja, która jest również bardzo fajna, chociaż muszę przyznać, że ostatnio się troszeczkę z nią e, opuściłam i w ogóle zresztą e, z piciem wody, bo ta aplikacja nazywa się e, Piję Wodę, tak się chyba nazywa, Piję Wodę. I tutaj możecie sobie zaznaczać, ile wody pijecie w ciągu dnia. Możecie sobie kliknąć dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pół litra, litr i tutaj Wam nalicza ilość procentów, to ile procentowo wypiliście wody w ciągu dnia, w zależności od tego, jakie tutaj zaznaczyliście sobie zapotrzebowanie. Ja akurat chyba mam dwa tysiące mili-, w sensie dwa litry dziennie. Natomiast no ja już sobie tutaj przestałam zaznaczać, bo czasem po prostu nie miałam na to czasu, żeby w ciągu dnia tutaj to klikać. Poza tym, tak jak właśnie Wam przed chwilą powiedziałam, troszeczkę opuściłam się z, w ogóle z piciem wody. Latem jakoś mi to przychodzi bez najmniejszego problemu, po prostu wrzucam sobie owoce i piję. Natomiast zimą jakoś niechętnie piję wodę, raczej sięgam po herbatę, będę musiała się poprawić i może wtedy wrócę do tej aplikacji, ale jest to naprawdę fajna rzecz, gdzie możecie na bieżąco kontrolować to picie wody, czy pijecie tyle, ile właśnie Um, powinniście. Właśnie się skapnęłam, że przez cały film mój e, pilot do aparatu był w tle, no ale trudno. E, jeszcze kolejnymi aplikacjami, które mogłabym Wam szczerze polecić, jest aplikacja, no w sumie konkretnie do Waszego banku. Ja akurat korzystam z e, mBanku, ale mam też taki bank e, tutaj, który jest po prostu blisko, ale oba te banki mają swoją aplikację telefoniczną. Na przykład w przypadku mBanku jest to mega wygodne, bo ja akurat e, często mam tak, że wychodzę gdzieś z domu na chwilę albo nawet do pracy, zdarza mi się, że nie zabieram portfela, no zdarza mi się tak, e, więc, e, a telefon jest rzeczą, którą mam zawsze, bo zawsze sprawdzam godzinę, sprawdzam, czy zdążę i tak dalej, więc e, portfel e, zdarza mi się nie brać, czy to na jakąś, nie wiem, wycieczkę rowerową, czy tak się jedzie gdzieś, nie wiem, na plażę, nie biorę takich rzeczy, żeby tego nie zgubić, a czasem też przyznaję szczerze, że zapominam, natomiast telefon mam zawsze, zawsze w kieszeni, więc od kiedy mam właśnie mm, tą aplikację mBanku na telefonie, no to płacę telefonem. Jest no naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Ponadto możecie sobie sprawdzać na bieżąco wydatki, jakie były, jakie są, na co poszły przelewy, ile Wam zostało i tak dalej, więc jeśli macie właśnie kartę do bankomatu jakiegoś banku, to koniecznie sobie zainstalu- zainstalujcie aplikację taką do telefonu. Nie wiem, czy wszystkie banki umożliwiają płacenie telefonem, ale jakby jest to dla mnie rozwiązanie technologiczne, które naprawdę jest bardzo, bardzo fajne, bo nie trzeba zabierać karty ze sobą, czy to właśnie jak jedziecie na rowery, czy coś, przecież po co tyle pakować do plecaka, wystarczy mieć ze sobą telefon i co najważniejsze, nie trzeba mieć żadnego podłączenia internetowego, żeby poszedł przelew, bo ja teraz może już tak, ale nie zawsze miałam tak, że ten internet w telefonie był i bałam się, że będę tutaj zaufam, że tak powiem, sprzętowi, a okaże się, że nie mogę zrobić tej zapłaty, nie wiem, przelewu czy, czy coś podobnego. Teraz już nie muszę się o to martwić, bo już to <laughs> sprawdziłam, że również jak nie macie Wi-Fi, to nie ma problemu, wszystko po prostu em, działa. I tak patrzę w ten telefon, ale chyba to wszystko. Nie będę Wam mówiła o takich oczywistych rzeczach, nie wiem, jak e, e-mail i tak dalej, chociaż e, nigdzie wcześniej mi się tak wygodnie to nie robiło jak na iPhone'ie, teraz to już w sumie nie mam potrzeby odpalania laptopa, chyba że właśnie edytuję dla Was film albo coś drukuję, przygotowuję do pracy. Tak to wszystko robię już na telefonie, łącznie z mailami, jakimiś wiadomościami, właśnie obsługą banku. E, więc fajnie, że technologia poszła do przodu i tych aplikacji przydatnych jest coraz więcej. A to właściwie wszystkie, jakie używam. Mam nadzieję, że któreś z nich Wam się spodobało i Wam się również przydadzą tak jak mnie, bo ja większość z nich sprawdzam właśnie na bieżąco, czy to mój kalendarzyk, czy to aplikacja banku, czy to ta lista zakupowa. <laughs> Właśnie musimy jechać na zakupy i mam tam wszystko zapisane, więc nie muszę brać ze sobą tak naprawdę ani portfela, ani nie wiem, kartki długopisu i tak dalej. Wszystko można mieć w jednym miejscu i jest to bardzo praktyczne i przydatne, tak myślę. I tak, i to było, byłoby już na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Życzę Wam pięknego tygodnia i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!